Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób w Asusie Transformer Book T100 wejść do BIOSa, który nazywa się UEFI. Po pierwsze musimy uruchomić ponownie komputer i zaraz po zniknięciu ekranu, czyli podczas uruchamiania komputera, od razu naciskamy, najlepiej tak pulsacyjnie, w ten sposób, guzik F9. O, tu F9. Zobaczcie, najpierw wejdziemy sobie do menu zasilania, czyli ustawienia, zasilanie i uruchom ponownie, trzecia opcja. Ok, trzecia opcja. F9, jeszcze nie naciskamy, czekamy. I teraz naciskamy F9. Jak będzie takie niebieskie, o właśnie, logo Windows, to już przestajemy naciskać i czekamy. I zaraz pokażę się takie specjalne menu. Wybaczcie te szumy i trzaski. O i tutaj mamy taką opcję. Rozwiąż problemy, to jest ta opcja. Wybieramy ją, możemy palcem ją wybrać. Tutaj mamy opcje zaawansowane. I tu mamy taką opcję jak ustawienia oprogramowania układowego UEFI. Wchodząc w to i klikając uruchom ponownie, komputer się uruchomi ponownie, ale automatycznie przejdzie do BIOSu. O, już. Już mamy ustawienia BIOSu i tu już automatycznie strzałkami możemy się poruszać i zmieniać różne rzeczy, jak datę, oczywiście ustawienia sieci, USB. Escape'em oczywiście wychodzimy. USB konfiguracja. Co tu jeszcze? Platform Trust, czyli zabezpieczenia, OK. Jest włączone, OK. Botowanie. Nie ma tutaj CD-ROM, ale oczywiście podpinając CD-ROMa powinien się ustawić jako pierwszy, ale być może będzie trzeba sobie to ustawić, gdybyśmy chcieli inny system instalować. Ustawienia administratora, hasło, botowania też.
No i tak jak widzicie, wszystko idzie tutaj też zrobić, tylko trzeba wejść przez F9 i odpowiednią konfigurację. Ja daję Escape, czyli wyjść bez zapisywania, tak więc już wiecie, jak do BIOSa sobie wejść w Asusie Transformer Book T100. I oczywiście, gdy wyjdziemy, uruchomi się standardowo system operacyjny Windows 8.1 lub oczywiście inny, jaki sobie zainstalujecie. O, i gotowe. Ok, trzymajcie się.